Dzień dobry. Gramy w grę. Newgame. O, a będę się denerwował w tej grze. Będę się denerwował w ciul. Bo jest gówniana. I nawet nigdy nie przyszedłem. Aby... O, fajnie. Zlagował. O, żyje jednak. Powiem ci, dobra, bierzemy to i to. Boże, to robił się tym. Nagrywam to jeszcze przed wyjściem z szkoły. On już tam na górze sobie siedzi. Oczywiście musiał mi kurwa zlagować. Bo ten komputer jest gównem. Dziękuję. No chama. I tu kamera. O siema. Tam jest. Tam kuźwa jest. Ty jakbym tak mu napierdzielił tymi, przerzucił przez to. O. A, nieważne, jednak nie. A mogę to tam po prostu przerzucić? Mogę! Nie ma! Nie ma mnie! Tak, klucz! Nie ma. Oficjalnie Adolf Hitler. Można to w ogóle na YouTubie mówić? Nie wiem pojęcia. Celem. Co ja najpierw muszę kuźwa zrobić? Najpierw to ja mógłbym się w sumie dostać po tą zasraną gaśnicę. Pozbieram najpierw te gunwa, żeby jak coś to móc w niego rzucać. Czy na górę mogę wyjść? Ale czy go nie będzie tam na górze przypadkiem? Patrz to. O no! Nie taki był plan. Był zgoła inny. No spokojnie. A wtedy w sumie mogę tam wyjść, wskoczyć. Patrz. Jeszcze raz. O, ale tekstury ma od spodu. No pierdziel. Dobra, patrz, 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 patrz. O, widzisz? Jestem parkour. Bierzemy to, bierzemy...
Pudło won. Bierzemy to. Tam dalej siedzi skubany. Powidać mnie tam. Widać mnie! Nie. Kacper, nie drzyj mordy, co? Byłby dźwięczny. Hitler. Dobra. Pierdzielamy tą latarkę tam do samochodu znowu. Nawet kuźwa nie widział. Nieważne, latarkę zostawię tutaj. Ten budzik może mi się przydać. Idziemy do jego miejsca, kuźwa, kultu czynnego ciulostwa. O Jezus Maria, a może tutaj będzie jeszcze? Nie będzie, okej. Oj, oj, oj! Okej, czyli tam dalej jest. I co ten budzik? Też co tu zostawię? Na cholerę mi on. A, i tak się go nastawia, okej. Tam jest. Idzie na górę, okej. Gdzie siedział? Będzie siedział, okej. Won. <laughs> Mamy kabel. Jest tak trochę ciulawo nudno, wiem, że nic nie gadam, ale nieważne. Mamy kabel, nieważne. Czego mógłby nam służyć kabel? Nie mam zielonego pojęcia. Tak szczerze. Skoro on idzie tam, to my idziemy na górę, weźmiemy gaśnicę. Żeby nie było, że tu byliśmy. No nie w takim momencie, nie laguj! Ja pierdolę. Postrzeli mnie coś zaraz.
Kurwa. No. No. Kurwa. No gdzie ja mam to kurwa rzucić? Przepraszam bardzo. Kurwa tam. Tam to kurwa będzie za daleko. No pierdolę, i teraz muszę uciekać, tak? No tu idzie. Idzie, okej. Zejdź mnie tam? Gdzieś nie widać jeszcze. Biegnie tu? Biegnie, okej. Ciekawe, czy mnie zauważy. Okej, idzie se. To tutaj idzie? Nie, nie idzie. Okej, on jest pode mną, no kurwa! Ta gra. Kurwa, ta gra. Zrób to. Jest, zajebiście, mamy to, mamy. Mamy to. Damy radę! Woohoo! Mamy piwnicę! Gaśnicę, nieważne. Tak ej! Dobra. Mamy gaśnicę. Teraz możemy cokolwiek porobić. Na przykład. Na przykład nie mam pojęcia. Tutaj w tym domku chyba coś było. Ta gaśnica w ogóle nas odpycha. Gdzie? On nas odpycha. A. Okej. Super gra, nieważne. Czy tutaj na górze coś było? Jest! Jakiś cukierek, który będzie potrzebny do ukończenia piwnicy. Ja drogę zaniosę. No, za długo też nie można, bo to nas wypierdzieli. Tak. Dobra. Nie. Cukierki niech se leżą tutaj, bo ja ich znalazłem chyba 3 albo 4, nie mam, nie pamiętam. Na pewno wiem, że A lepiej było wejść w sumie tamten tutaj, o tu. Bo tam nie wiem, co jest. Tam musi coś być, bo w poprzednich wersjach tam zawsze coś było. I wtedy chyba było losowe rzeczy. Okej. Mamy. O, gdzie jest? Gdzieś się tam zabawia, nie wiem. Patrz, dajemy radę. Dajemy radę. Jak najbardziej. Skoczę tu. Skoczę! O, lina! Panie marynarzu. Tam coś idziemy. A! Idziemy tu. Czy tu coś jest? Tam go... Tak. Nic nie ma? Tam? O, tu, tu, o, tu coś jest. Kusia. O, jestem. Tu jest kolejny cukierek. Okej, to mogę włączyć. Okej, także... Dobra, mamy kolejnego cukierka. Idziemy go... Zamknij mordę. Musimy sobie pochodzić po tych wszystkich tutaj dookoła rzeczach, znaczy budynkach, które są. Żeby, no... To on biega tak między... Jak on biega stąd, na przykład i biegnie tam albo tam, to mamy szansę wziąć klucz, który jest w ogniu. A mamy cukierek, mamy linę. Mamy linę, to potrzebujemy jeszcze klucza i łomu. Łom wiem, gdzie jest, ale nie, tam jest do tego pomieszczenia kod. A kod zawsze generuje się losowo. Można to zamknąć i można tego zamknąć. Piszą do mnie na Discordzie. Okej. Gdzie teraz by można było pójść? Do stacji. Gas station. A raczej jak to jest tutaj napisane? Saknation. Nie. Saknastos. Okej. Ja, a raczej tego. Generalnie. O.
Znaczy, co to jest? Kabel? No cholera mnie to. Tu i tu. Mamy i gówno nam to daje. W sumie. Weźmy ty, jak się tam pali zielona lampka, to znaczy, że go nie ma. Nie, to znaczy, że jest! Okej. Będę się denerwował przy tej grze. Jak stąd wyjdziemy, nie mam pojęcia. Za pomocą gaśnicy najpewniej. O, o. A to na cholerę nam. Czy myśmy być... Kurwa, kuźwa mać! Czy byśmy mieli coś podpalić? I don't think so. Opa. Opa, kuźwa, jak moja babcia, nieważne. Tu było coś jeszcze oprócz tego, czy takie po prostu te baniaki z... Co to było? Paliwem. Bo jak to jest tylko tyle, to ja tu już nie mam po co siedzieć. No to musi być coś jeszcze oprócz tych baniaków. Ale może nie idź sam, co? Dzięki. Czy na tym coś z tyłu, kuźwa, nic tu nie ma. Tam też nic nie ma. Kuźwa, jak to są tylko baniaki. No, tylko baniaki. No to co, wychodzimy stąd. To raczej nie doskoczę. A jednak doskoczę, nieważne. No te tutaj. Czy tam coś będzie na nich? Myślicie? Tu jest coś. Co to jest? To nie jest nic. Ale tam. <laughs> Czy ja wydupiłem? Myślałem, że wyrzuciłem tego. Myślałem, że wyrzuciłem tą gaśnicę. A mi się wkurzył. Okej, czy tu coś jest? Tu nie ma nic. Okej. Tam coś jest. Oj, tam coś może jeszcze być. Okej. Kuźwa, what the fuck? Robimy exploring. A może kuźwa bez kruka, co?
No taki jakiś upośledzony jest. Ale na górę się nie wepsnie. Ja potrzebuję wejść... Nie tu. Okej. Może coś będzie? Może byś kurwa mnie nie gonił, co? Złamasie. Tam wracał do domu, kurwa. Tutaj coś... O, ciul. Czy tu jakieś dziecko było przytrzymywane? Czy coś? Kruk! Kurwa, ja ci proszę. No to więcej nic nie ma. I nie sądzę, żeby miało coś być. Możesz, kurwa. Byłoby wystrzałowo, jakbyś mnie kurwa nie gonił po całej mapie. A co to jest? Nie mam pojęcia, w dupie to mam. Wejdź tu! Debilu. Dziękuję. Ach, chuju, nie wejdziesz tędy. <laughs> Ja tędy. To nie jest ogrodzone? Tak całkiem, całkiem? No fajnie by było, gdyby mnie kurwa skurwol po całej mapie nie gonił. Byłbym bardzo dźwięczny. Kurwa, coś będzie w końcu, czy nie? No i chyba zaczynam trochę powątpiewać. Żeby coś było. Ale tu! No, stop. Ten skurwol cały czas tam biega. Czy pojebało coś? Coś popierdoliło, mistrzu. Pojebany. Mam coś. O, tu jest woda! Woda! Nieważne. Czy tam coś będzie, czy kuźwa tak. Kurwa, te cukierki to... W sumie... Koteł! Tylko że łonifeł. Zajebisty. Ten tam nie przestaje tryskać radością. Jak wpadnę do wody, to co?
A. <laughs> Okej, myślałem, że utonę, nieważne. W końcu umiem pływać. Prawie. Myślę, że kruki są. Cześć, koteł. Pokaż, kotku, co masz w środku. Twoja stara... Nieważne. Dom? Jaki pierdolny dom. Najpierw wchodzimy tu. Najpierw tu, żeby nas nie wypierdoliło. Tam jestem ciekaw, co jest na tym wieży ciśnień, to się nazywało? Chyba wieża ciśnień. Ale którędy ja mam tam dalej wejść? Tam chyba, nie? A, czyli ja muszę mieć ten łom faktycznie. No to z tym łomem może być już lekki problem. Bo fajnie by było, gdyby mi sama postać nie biegała. Chodź do tamtego domku. Jo. Bo tam może... Kurwa, nie biegaj sam. Tu może coś być. O tym mówię, kurwa, że sam biega. Irytuje mnie ta gra. O! Co to jest? Popierdoli mnie z nim zaraz. Tu mamy jakiś... Dach? Jest pierdolnięty czy pierdolnięty? Pierdolnięty. No, co? Moja gaśnica. Oddaj. Cfelu. Coś mi jeszcze zabrał? Nie, okej. Idę odnieść te z benzyną. Bo nie mam miejsca. W eku. Ten skurwol potrafi też zabierać itemy. To jest giga zjebane. Tu byliśmy? Jak najbardziej. Nadboj, proszę cię. Widzę tylko spermę. Niech cię matka zabije. <laughs> Kur... Dobra, też mnie tu. What the fuck?
Mam pomysł. Czy ja mogę to zalać u siebie? To ja to mogę u siebie zalać. Nie mogę. Tutaj też jest samochód. Czy ja mogę go zalać? Chyba go zalać również nie mogę. Ale chcę sprawdzić jedną rzecz. Giga ważną. Natomiast... Taku. O kurwa. No i płonie. Kurwa. Nie. Nein, Stefan. Nie mogę w domu, okej. Kurwa. No, nie wierzę. Ktoś mnie strzeli zaraz. O kurwa, idzie. Zostaw mnie! Złoczyńcu. AI to by mogli poprawić. Nieważne. Tam bym musiał się dostać, ale chyba tam nie można się dostać. No już bekłem. Tam chyba dostać się nie można. A, wieża ciśnień, no tak. Idziemy do wieży ciśnień. Może nie łap się za drut kolczasty! Jak tam wejść? Może być lekki problem, chociaż nie. Idziemy to do tego domku na piętro i tam wejdziemy. O! Coś jest? Nie. To by można było tworzyć. Tam w lodówce pewnie jest albo cukierek, albo inne gówno. Tylko tam trzeba kabel. I gdzie trzeba podłączyć ten kabel?
Bo ten kabel nie jest jakiś mega długi. Musi wejść tu. Dalej nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Jak kiedyś to próbowałem przejść, to nie wiedziałem, o co chodzi. Ważne. Tu coś będzie? Raczej nie. Ale my musimy wejść tam. Czy chcemy wejść na tą wieżę ciśnienia? Okej, na dach. I z dachu tam. Nie spadaj, nie spadaj. Okej. Teraz musimy... Kurwa, czy ty możesz przestać chodzić sam? Jeleniu jebany. Stój! Bo ja nerwicy stanę. Tą grą. Ten skurwol już wie, gdzie oczywiście gdzie ja jestem. Jak mi teraz pójdzie sam moja postać, to się w kurwie. Wejdź tu. Nie. Wejdźmy tu. Okej, mamy. No nie pierdol. Tam nie byliśmy. Tam jeszcze musimy wyjść, ale... Nie pierdol, że to tylko tyle. Nie pierdol. Że tutaj mamy coś takiego. No to mamy to. Ten kabel nie idzie nigdzie. Chodźmy na tamten domek. Właśnie na ten. Tu może coś będzie. Tu... Pierdolę. Tu nigdzie nic nie ma. Tylko jakieś jebane kamery. Oj, się będę denerwował na tą grę. Ja ci mówię. Dobra, mamy ten. Nie wiem, po co to jest. Mamy tu. <laughs> To tam siedzi. No nie wiem. Tu mamy to. Siema mordo. To jest to, żeby widzieć, co on robi, gdy mnie nie ma. A drugą kamerę byśmy postawili w sumie u niego w domu.
O tu na przykład. I byłoby koks. Wtedy byśmy mieli trzy kamery i byśmy widzieli, co on tam robi. Mamy kamerę numer 1, który jest on. Mamy kamerę numer 2, która jest centralne jego domostwo. Mamy kamerę numer 3, która jest wejściem i na schodach. Będziemy wiedzieć, co on tu robi. Także zajebiście. Możemy mieć 4. 4! To bym sobie tu zostawił. Bo nie wiem, do czego to nawet służy, bo kamery nie działają. I w tym jakże, kuźwa, cudownie nudnym odcinku koniec, bo ja tak mówię. Żegnam. O kurde, żegnam. Papa.